Przed Tobą dostarczenie paczek do magazynu, którego adres znajdziesz w mailu podsumowującym wybór rodziny. W magazynie spotkasz się z wolontariuszem lub wolontariuszką, którzy wspierali Cię od momentu wyboru rodziny na naszej stronie internetowej do teraz. Będą z Tobą też w chwili dostarczenia przygotowanej paczki do magazynu. To właśnie ta osoba zajmie się jej transportem do rodziny, jeszcze podczas Weekendu Cudów. Twoja wizyta w magazynie będzie też czasem na rozmowę z wolontariuszem, wolontariuszką oraz odbiór pamiątkowego dyplomu. Poprosimy Cię również o podanie nam anonimowo dwóch danych. Ile osób zostało zaangażowanych w przygotowanie paczki i jej orientacyjną wartość. Dzięki temu możemy co roku oszacować łączną wartość pomocy i to, ile osób udało nam się połączyć w mądrym pomaganiu. Radek, łap. To co? Wyłącz kamerę, jedziemy.